Kierownika Katedry i Zakładu Edukacji Medycznej Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu. Witam, panie profesorze, serdecznie.
Witam panią redaktor, witam państwa bardzo serdecznie.
Panie profesorze, nawiązując do wykładu, który pan wygłosi już niedługo podczas kongresu, proszę mi powiedzieć, czy seks kobiet po menopauzie to jest ciągle temat tabu?
Niestety muszę odpowiedzieć, że oczywiście, że tak. Dlatego, że jest to nadal temat kompletnie nieporuszany w środowiskach między pacjentką a lekarzem. Jako przykład podam chociażby fakt, że zaledwie trzy procent pacjentek zgłasza swoje dolegliwości na wizytach w zakresie dyskomfortu, swędzenia, pieczenia, bolesności przy stosunku u lekarzy ginekologów. Największym problemem jest to, że nawet jak my jako ginekolodzy zapytamy o tę kwestię, to ten procent zwiększa się nieznacznie, bo do szesnastu procent. Czyli ani lekarze, ani pacjenci nie chcą na ten temat rozmawiać. My o seksie lubimy dużo mówić wtedy, kiedy tak naprawdę nie powinniśmy o nim mówić. Natomiast mówimy o nim w gabinetach lekarskich, moim zdaniem zbyt mało i zbyt mało wyczerpująco informujemy pacjentów na temat ewentualnych dolegliwości. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że dość często mamy trudności z sformułowaniem pytania. Proszę sobie wyobrazić pytanie kierowane do mężczyzny, nie do kobiety. Czy bardzo często ma pan trudności z erekcją prącia? Jaka będzie odpowiedź?
Pewnie, że nie.
Dokładnie. W związku z tym, jeżeli pacjentka zostaje zapytana, proszę panią, czy u pani występuje w czasie stosunku swędzenie, pieczenie, bolesność, to w głowie tej pacjentki jest jedna odpowiedź, że nie.
Że nie.
Co myśli sobie głębiej, to już niech pozostanie jej tajemnicą. Dlatego też musimy bardzo zwracać uwagę w edukacji wszystkich lekarzy, również lekarzy rodzinnych, aby w sposób odpowiedni uczyć zadawania pytań w tej sferze. O to samo można zapytać zupełnie inaczej. Można powiedzieć, że proszę panią, w pani grupie wiekowej mogą występować takie objawy jak suchość, pieczenie, swędzenie, bolesność przy stosunkach. Jeżeli takie objawy kiedykolwiek by u pani wystąpiły, to proszę mi o tym powiedzieć, ponieważ są metody i sposoby zaradzenia tej sytuacji.
Czyli ginekolog powinien być też trochę psychologiem.
Wydaje mi się, że każdy lekarz, nie tylko ginekolog, ale każdy lekarz powinien w zakresie swojej edukacji bardzo zwracać uwagę na umiejętność komunikowania się z pacjentem, a w sferze seksualności człowieka jest to jeden chyba z elementów podstawowych dla zdobycia zaufania pacjenta i możliwości rozmawiania z nim bardzo otwarcie.
Jak można pomóc takim pacjentkom, które skarżą się na takie objawy, o których Pan wcześniej wspomniał?
Te objawy powstają w wyniku naturalnego mechanizmu starzenia się organizmu. I one nie są niczym złym. One są po prostu jednym z etapów w życiu kobiety. Zazwyczaj jest tak, że większość kobiet, która manifestuje te objawy, nadal uprawia seks. Największa aktywność ludzi w zakresie seksualności odbywa się między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia. Wtedy dziewięćdziesiąt trzy procent ludzi jest aktywnych seksualnie. A w grupie kobiet powyżej czterdziestego piątego roku życia spada to do osiemdziesięciu dwóch procent, czyli mimo tych dolegliwości, mimo tej bolesności, mimo dyskomfortu, kobiety decydują się na seks, który nie tylko, że daje im dolegliwości, ale może być przyczyną dodatkowych kłopotów związanych z uszkodzeniem śluzówki pochwy. To wszystko możemy w sposób fantastyczny po odpowiednim przygotowaniu, em, wyleczyć, stosując hormonalną terapię okresu okołomenopauzalnego, zarówno w formie podawania preparatów lokalnych, jak i ogólnoustrojowo. Ja nie chcę powiedzieć, że swędzenie, suchość pochwy, czyli ta tak zwana dyspareunia, bolesność przy stosunkach, to są elementy, które na stałe występują u kobiety. Pierwszym etapem powinno być zawsze zastosowanie lubrykatorów, odpowiednia diagnostyka hormonalna, która potwierdzi spadek hormonów do poziomu, w którym konieczne jest wprowadzenie leczenia hormonalnego. Hormonów nie należy się bać. Hormony trzeba w sposób mądry i zgodny z zasadami sztuki stosować, dlatego żeby podnieść jakość życia kobiety. Co z tego, że kobieta, która ma pięćdziesiąt cztery lata, uzyskała maksymalnie wszelkie możliwości zawodowe. Jeżeli ona nie jest usatysfakcjonowana swoim życiem seksualnym, to przekłada się na wszystkie płaszczyzny jej funkcjonowania. Nie jest chyba to dla pani redaktor tajemnicą, <laughs> że wszystko, co wiąże się z seksem, jest wymagane, aby powodowało uszczęśliwienie jednej i drugiej strony. Dlatego też dla mnie zupełnie niezrozumiałym jest to, dla, skąd ta wielka obawa pacjentów przed stosowaniem tej terapii. Ta terapia, szczególnie terapia stosowana lokalnie, czyli dopochwowo, to terapia, której działania uboczne są ograniczone do minimum i najczęściej są związane z objawami uczuleniowymi na określone preparaty.
Ale czy możemy mówić o jakimś przełomie, jeśli chodzi o tą terapię hormonalną?
Możemy mówić o przełomie, dlatego że kwestia stosowania tej terapii będzie uwarunkowana w głównej mierze stanem pacjenta. Na dzień dzisiejszy dysponujemy wieloma preparatami, które umożliwiają stosowanie tak zwanych niskich dawek hormonów, które fantastycznie poprawiają jakość śluzówki pochwy. Ta śluzówka pochwy zaczyna wyglądać dokładnie tak samo jak u kobiet, które są w okresie rozrodczym.
I wszelkie konsekwencje negatywne przestają mieć dla niej znaczenie. Wydaje mnie się w każdym razie, że to jest coś, o czym nie tylko warto rozmawiać, ale przede wszystkim co należy wdrażać na stałe w praktyce lekarskiej. To jest chyba jeden z najsłabszych punktów funkcjonowania naszych usług ginekologiczno-położniczych, bo po prostu jest to, tak jak powiedziałem na samym początku, temat tabu i tak naprawdę pacjentka nie za bardzo wie, z kim powinna rozmawiać, czy z ginekologiem, czy z seksuologiem.
No właśnie o to chciałam zapytać, ponieważ jak większość uczestników kongresu wie, najwięcej lekarzy, którzy tutaj przybywają, to są lekarze pierwszego kontaktu, lekarze rodzinni. Czy widzi Pan tutaj jakąś ważną rolę, jeśli chodzi o tę specjalność medyczną, właśnie jeśli mówiąc o tych problemach, o którym, o których rozmawiamy?
Uważam, że rola lekarzy rodzinnych jest nieoceniona w tym zakresie. Zwracam się do Państwa z bardzo gorącym apelem, żebyście Państwo robili wszystko w rozmowie z pacjentem, zachęcając go do tego, aby dyskusja związana z dolegliwościami związanymi z suchością pochwy i dyspareunią stała się w naszym kraju przeszłością. To w Państwa rękach znajduje się największe oręże. My, ginekolodzy, jesteśmy absolutnie nastawieni na współpracę z Państwa środowiskiem. Ja osobiście mogę powiedzieć, że wśród wielu kolegów, lekarzy rodzinnych, z którymi mam przyjemność współpracować, nawiązaliśmy takie relacje, które obopólnie dają zarówno pacjentowi, Państwa pacjentowi, jak i nam, ginekologom, poczucie satysfakcjonująco zrealizowanej usługi medycznej w stosunku do tych pacjentów. Także w Państwa działaniach i w Państwa promocji rozmów na ten temat, bo tu nie trzeba żadnych wielkich inwestycji, nie trzeba przesuwać pieniędzy z Narodowego Funduszu Zdrowia, nie trzeba robić nic, co miałoby likwidować obecny stan. Do tego potrzebna jest umiejętność wykorzystania Waszej wiedzy medycznej i Waszej umiejętności rozmowy z pacjentem. Jak mówią nauczyciele przedmiotów medycznych, pięćdziesiąt procent rozpoznania znajduje się w dobrze przeprowadzonej rozmowie, czyli w wywiadzie. Jak zarówno Państwo, jak i ja wiecie, że to jest prawda. Dlatego bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Państwa proszę o działanie, które pomoże nam wspólnie stworzyć nową jakość w życiu polskich kobiet w zakresie seksu po pięćdziesiątce.
I tym gorącym apelem kończymy rozmowę z panem profesorem Maciejem Wilczakiem i zapraszamy do pozostania z nami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.